Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Boluś, witam was w kolejnym odcinku od Zera do Farmera i dziś ze mną Adaś i Bronczek.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
I dziś akcja sianokosy, ale takie troszeczkę inne, ponieważ zakupimy sobie kosiareczkę. Zapraszam do chłopaków, ponieważ u chłopaków była niezła akcja kiszoneczka. Do mnie już niestety nic nie starczyło, ale to nie szkodzi, bo w następnym sezonie sobie nadrobimy.
Ty weź teraz włącz, to mnie wciągnie.
Bo kurwa zarobię.
No co ty, tato? Dzisiaj ogólnie no sporo pracy mamy, bo żniwa no kukurydziane, nie powiem, jeszcze zostały 11 tysięcy tylko ta kosiarka.
No nie wiem.
Taniuśka, taniuśka, naprawdę jest.
To jest naprawdę spoko. I ogólnie ludzie, słuchajcie, bo pisali, było pełno, ale to pełno komentarzy, czemu
Aniuśka.
O Boże.
nie... No ona jest duża, nie?
Ładna.
Bolek, nie, to co ci powiem, nie?
No.
Kurwa, jaka cena słaba wszystkiego. Nic, zero, nie można nic wywieźć, czaisz to?
No ale to dobrze, no to ty. Tniemy na razie i...
Ale nie. Ty kurwa, ale jęczmień, ile jęczmień zawsze był?
Kurde, źle pojechałem. Serio myślałem, że z tamtej strony jest ten.
Pozdro.
Jęczmień był po 620 maksymalnie, a co?
605 jest nas wyższe, jeszcze wzrasta cały czas.
No to trzeba poczekać, może coś będzie.
Mhm. Poczekaj, poczekaj.
Kurde, ale ona jest wielka.
Bida.
Masakra. Dobra, ja na godzinnym może po wyborze wtedy, jak na
Bida.
No zobaczymy, coś tam na pewno się...
razie nic ma. Na razie będę kosił, na razie będę kosił. Na razie będę kosił.
Dobra, my już mamy podpięte.
No nawet by się kiszonka nie opłacała, bo jest 277.
No nie, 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 ogólnie nawet kiszonki nie mamy ugniecionej, nie mamy nic zrobioną.
Tań.
Mamy ile tam ponad 500 ton, nie? 512 ton chyba.
No, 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 no.
Także ludzie w
512 kilobajtów na sekundę. <clears throat>
tym roku naprawdę powiem wam, że mega nasypało tej kiszonki nam. No co nas cieszy, bo będzie sporo kasy, jeśli chodzi o zakup Fenda.
Ile śniegu najebało.
Bo już w 100% Fend wygrał. Także teraz wszystkie pieniążki, jakie tylko będziemy mieli, to już przeznaczamy sobie na Fędziora.
Mm.
I dzisiaj chłopaki, no tak jak mówię, zabierają się za akcję kukurydza. Bronczek tam chyba będzie kosił, a Adaś bierze się za żniwa. I będzie sobie jeszcze...
Akcja kukurydza kiedy?
No ty jeszcze, no przecież na ziarno jest tyle, że ja nie wiem, chyba 3 odcinki będziemy ciąć.
Aha, ja myślałem, że ty powiedziałeś, że teraz, w dzisiejszym odcinku.
No a to nie ten? Nie będziesz ciął?
No przecież w godzinnym sobie będę ciął.
Kukurydzy? Aha, no to spokojnie by tego pola starczyło na wież ile jeszcze.
Nie, ja jadę jęczmień opierdzielę, wiesz?
Tak? Aha, no dobra.
Postanowiliśmy z Adamem tak, że zrobimy, że on skosi to małe pole soi za domem, a ja skoszę jęczmień, zostawię sobie słomę, a soję sobie zostawię na odcinek i słomę zbieranie sobie zostawię na odcinek.
No, no.
Także będę miał naprawdę trzy prace: zbieranie słomy, koszenie tego soi i żniwa kukurydziane, także wiesz.
Aha. Nie, no to spoczko. No to easy.
Kurwa, znowu.
My tu już mamy wszystko ogarnięte, więc nie przejmuj się.
No to fajnie, ważne, że robota idzie, no już po kukurydzy mamy zrobione, także spoczko.
Teraz jeszcze mówię, no sporo tych żniw nam zostało. W następnym sezonie, tak jak ludzie pisaliście, nie będziemy robić chyba już akcji w ogóle na ziarno, ponieważ w tym roku nam zostanie pełno...
O Boże, stój, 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 stój!
O kur...
Boże.
<laughs> Myślałem, że tędy nie będziesz jechał.
Ja się przestraszyłem, ty! A czemu tu się
Czekaj, ja ci się odstawię. Nie, bo wiesz co, kurwa, ktoś znowu ten header tak włożył, że nie mogę go wyciągnąć. Jedź, ja se ten, odczepię to.
Stój, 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 stój.
Ja byłem w szoku, myślałem, że tu wypadek jakiś był. I samochód wyciągałem spod kombajnu, ale chyba nie.
<laughs>
No i ludzie, zapomniałem wam powiedzieć, bo pełno było komentarzy, kupmy sobie teraz przystawkę do naszej sieczkarni, żeby trawę ciąć, będzie szybciej w ogóle. Ale ludzie, słuchajcie, jakbyśmy teraz tak zrobili na samym początku, to po co, kurczę, no ta seria by tak za szybko się jakby tak skończyła, bo co, już teraz byśmy mieli z tą trawą chwila, moment, to by była praktycznie taka sama akcja jak u chłopaków. No bo też by potrzeba była nasza trójka do tego, a tym bardziej, że w tym roku mamy tylko jedną łąkę i nam się tak aż bardzo nie spieszy z tym wszystkim. Więc myślę, że no ten zakup kosiarki jest jak najbardziej słuszny.
Jest słuszny, moim zdaniem też jest słuszny, także nie ma co... A i tutaj ktoś rozsiewał nawóz?
Czuszy.
Nie, chyba nie, musisz jechać, bo już nie zapomniałem o tamtym polu w ogóle, wiesz?
Kurwa.
No to nieźle. A które pole?
Wszystkie tamte... O, bo ja mówię, kurna, kombaj drugi.
O pierdolę, ty jedzie sąsiad. <laughs>
Ale fajnie, ty, zajebista akcja z tego jest. Mówię, kurczę, no zobaczcie, tak to ja sobie sam mogę coś robić, chłopaki w tym czasie i tak mamy dużo pracy. A tak to...
Ciekawe, ile trawy będzie z tego.
Tej trawy nie jest na razie aż tyle potrzebne, żebyśmy ją cięli tą przystawkę.
No właśnie, a tym bardziej, no mówię, to też chodzi o tą naszą <laughs> akcję. Chcesz mieć giry?
Ja.
A tak byśmy mieli dwie akcje pod rząd takie same praktycznie, bo tylko by się zmieniła przystawka, nie?
<laughs> Refleks.
No i tutaj zobaczcie, że o wiele szybciej by to wyszło, a znów nie mamy też przyczep, żeby robić taką akcję i no mówię, najlepszym rozwiązaniem teraz było kupienie tej kosiarki tak jak mieliśmy kupić po prostu i tyle.
Refleks, gościu.
I na razie tak na pewno zostanie. Kiedyś jak tam będzie jeszcze więcej pieniędzy, no to wiadomo, będziemy pewnie w baloty szli, bo też ludzie pisali nam, że strasznie baloty są opłacalne, jeśli chodzi o siano kiszonkę. Więc też będzie można kiedyś sobie to spróbować, a powiem wam, że jestem w szoku, ponieważ nie wiem, ale po całym objeździe powinienem mieć pełną przyczepę trawy, nie?
Serio?
Wow.
Dookoła, no, także jestem naprawdę w szoku. Ile? Ze 3 może zrzućmy sobie u owiec. Żeby tak na przykład jak nie będzie potrzebna ta trawa, nie? To żeby jej, tak wiecie, na przymus nie robić na jakimś tam polu.
Mhm.
Więc możemy sobie zrzucić ze 3 właśnie. O, ale ta trawa leci, naprawdę sporo tej trawy jest. Także fajnie, fajnie, no myślę, że tu jeden sezon zostanie trawa, w następnym już coś raczej ciekawego zrobimy.
No trawa będzie potem na 11, więc...
Chyba tak, ale to jeszcze zanim kupimy pola, to jeszcze trochę czasu, bo jak wiecie, mamy te 200 tysięcy kredytu. Teraz, no Bronczek wyliczał, że tak, no, wystarczy nam sprzedaż wszystkich naszych plonów, jakie posiadamy, sprzedaż kiszonki i z tego sezonu na spokojnie powinno nam starczyć na Fenda.
Na pewno starczy, to mogę zagwarantować.
Ej, fajny kurz jest zielony, widzieliście już? A no robiliście sianokosy, no jak, nie robiliście u siebie sianokosy na serii?
Nie. No i co?
Fajny kurz był taki zielony w pewnym momencie.
No dobra.
W pewnym momencie tak.
Beka, beka w sumie.
Beka, beka.
A nie, nie widziałem, nie spojrzałem chyba na to.
A leci z tego, no faktycznie, taki jest zielonkowaty kurz z tyłu za samozbierającą.
No to...
Kurwa, to będzie na godzinę od cholery roboty, jeszcze będzie można...
No kurczę.
Właśnie, weź, zerknie to... Czekaj, dobra, sam sobie sprawdzę.
Tu jeszcze my na następne odcinki my będziemy mieli jakieś tu prace związane ze żniwami i w ogóle. Zobaczcie ludzie, jaka ta...
Ej, kurwa, kto zabrał obornik?
Nikt.
Mamy zero. Jeszcze się nie załadowało chyba.
Jeszcze się nie załadowało chyba raczej. Dobra, mi już pika.
Pick up.
Bo tak sobie myślę, kurde, fajnie by było obornik akcję zrobić. Ciekawe, ja sprawdzę poza odcinkiem, na ile ten obornik wystarczy. O!
Znaczy w tym sezonie myśleliśmy, że już na pewno nam wystarczy, wiesz?
Ja bym zrobił to sobie na godzinę, miał chociaż jedną fajną akcję, taką nową.
No.
Bo na godzinę to szkoda, żeby właśnie cały czas to samo robić, nie?
Znaczy no wiesz, na godzinę to ty spokojnie ci tych prac, które mam, bo jeszcze cięcie trawy na pewno będziesz tu trzeba... Tak, trzeba zrobić cięcie trawy, trzeba zrobić żniwa, trzeba zrobić kukurydzę. No jest.
I zbieranie.
Jeszcze ty biogazownię nie zapomnij se dodać na odcinek, bo ty kupisz ten wał.
No dobra.
No i jeszcze tam chwilę popracujesz tam, chociaż z minutę, dwie.
Będziemy przez to 40 minut naprawdę spokojnie sobie grać.
Spokojnie tu będzie, wiesz. Na razie trzeba to pociąć i zobaczymy właśnie ile kasy będzie, żeby jak najszybciej tego Fendta też kupić, bo...
No pewnie u Adama kupimy dopiero w odcinku ten.
No, albo zobaczymy jak to wyjdzie. No wątpię też, że u Adama się jeszcze wyrobimy, jak tej kukurydzy jeszcze nie, zanim my sprzedamy wszystko, to wiesz, że to czasu. Nie wiem, czy też ludzie troszeczkę poza odcinkiem nie sprzedamy na przykład upraw.
No ja, no.
Bo tu zobaczcie ile jest wożenia.
Damy radę.
Ej, poczekajcie, jaki jest dojazd na owce? Czekajcie.
Normalny.
O, no ja właśnie chcę zobaczyć, gdzie te owce są. Aha, tutaj. Czyli ja przejeżdżam sobie przez to i jadę. Aha, czyli tutaj innego wjazdu oprócz tego to nie ma. Dobra, spoczko. Dziwny dojazd trochę do owiec, ale może być. Przez tory. 21,5. A, właśnie, jeszcze wspominając, tak czytając wasze komentarze, tam pisaliście, żeby sprzedać tą naszą Eurobossa i kupić tego, o to jest Mengele? Tak dobrze mówię?
No, Mengele, dobrze mówisz, no.
Niestety jej wcześniej nie zauważyliśmy, ponieważ była ona do pobrania, a patrzyliśmy najczęściej na oryginalne mody. I kurczę, szkoda, bo naprawdę ona jest tam o 4,2 tony większa. Choć ta sama cena jest i teraz Bronczek tam sprawdzał, to za tą dostaniemy około 23 tysięcy. Więc może za jakiś czas ją wymienimy, bo jednak te 4 tony, no to już zawsze coś jest. Więc będziemy sobie kminić. Chłopaki, ogólnie tak, tu nie posiadamy wiaty.
Co?
Tutaj nie posiadamy żadnej wiaty. Sypiemy to gdzieś... Kurczę, gdzie to...
Gdzie wiatr nie posiadamy?
No tutaj nie ma żadnej wiaty. Ja wysypię im do koryta.
Na razie to syp, na razie syp, gdzie...
Typ, gdzie można.
Do koryta nie możesz sypać, jak nie ma owiec.
Nie, jo?
Nie, może chyba trochę.
Nie możesz, bo... Nie może,
Sprawdzę.
Może?
100% nie może.
No to...
Chociaż może, nie wiem.
Nie, czyli tam jest pewnie ten...
Sypię.
Sypie, no dobra.
Dobra, ale nie dużo.
Resztę wysyp gdzieś obok, a wiatr się postawi dopiero jak kupimy owce.
To jak gdzieś obok, to tutaj.
Dobra.
To nie ma co na razie kupować tej wiaty.
Nie, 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 właśnie, o, a propos wiaty, też czytając wasze komentarze, napisaliście, żeby postawić jakieś fajne wiaty kolejne, ponieważ wszystkie nasze, większość maszyn naszych stoi pod gołym niebem. Znaczy takie maszyny jak pługi w ogóle to będzie raczej tak stało. Najważniejsze to kombajny, chodzi tak już ciągniki, nie mamy gdzie mieścić i ja sobie fajną wiatę ogarnąłem, ludzie. Czekaj, jak to... A, ja mówię... Już sekunda, sekunda, bo... O kurwa!
Jak fajnie.
Pozdro! Ja pierdolę.
Ta wielka góra się usypała.
No, nawet nie pytaj, chodźcie to zobaczyć. Serio? W takiej przyczepie się tyle mieści? Ja jestem teraz w ogromnym szoku. Ja sobie dźwięki nawet zwiększę, bo ja pierdzielę, pozdro 600.
Tak, chłopak.
O kurwa, jakby przyjechał wywrotką.
No ja ty, ja klikłem, a tu góra się pojawiła, <laughs> jak się przestraszyłem, że hej.
Jakby wywrotką normalnie wywalił, ty.
Masakra, niezłe zbicie ona tam ma.
Hi, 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 hi.
No burta rozerwana moim zdaniem.
<laughs>
Także dobra, ja tu, wiecie co, ja... Nie wiem, przywiozę tu jeszcze z jedną przyczepę maksymalnie i wolę chyba na biogazownię to wozić. Bo zobaczcie, tak samo jak z tym. One tu nie będą potrzebowały dużo. Fakt, że właśnie, one żadnej paszy, nic, nie?
Jakiś.
Nie potrzebują tylko trawę świeżą, jak to jest, Adam, zobacz. One potrzebują jakieś ziarno w ogóle?
Mhm. Nie, chyba nie.
Beka by była w sumie, bo to jest tani, tani taki ten.
Siano, woda i nic więcej.
No to super.
No tylko tyle, ale rzadko będziesz miał ten, nie?
Ej, kurczę, to musimy się jak naj... No ale jak będziesz miał, to masz od razu przychód, nie wiem, tam 10 tysięcy, nie?
Wiesz co, Bronczuś, ci powiem?
No.
Że z tą trawą to jest identycznie jak na naszej serii.
Czemu? Że co?
Wszędzie, byleby gdzie indziej niż jest pryzma, wywala kupę jak 150, co nie?
A na pryzmie?
A tu Bolek, a na pryzmie jest dobrze. A tutaj Bolek to samo na trawie wywalił kupa jak nie powiem co.
No jednak widać, że te silosy mają jakieś, wiesz...
Naprawdę to jakaś wywrotka była.
Kurwa, mać, nie zamkłem klapy.
Czyli jednak mają znaczenie te silosy jednak.
Mają jakieś znaczenie, nie? Mimo że tam nie masz tego...
Może tylko do trawy, może nie dam do kiszonki czy tam do czegoś, ale
Nie no, ale pewnie...
Nie no bo zobacz słomę. Ciekawe jak ze słomą, czy jakbyśmy silos wysypali.
No ale co? Nie, mi się wydaje, że silosu by nie... Ciekawe właśnie. Czy by przyjęło ją, czy nie?
ukisimy.
Dlaczego miałoby nie przyjąć?
No może wyskoczyć, że na przykład tego tutaj nie przyjmujemy i tyle.
Ale my nie wyładowujemy przecież.
<laughs> Tego tutaj nie przyjmuję, wypierdal.
Ej, przecież my tutaj wyładowujemy ręcznie to, a nie poprzez trigger.
<laughs> Co? No tak, ale może być tak, że jednak tam jest jakiś trigger, albo nie wiem, jakiś, no może coś tam być. No Bóg wie, ale na co nam silos sypać?
Dopóki nie spróbujemy, na pewno nie zobaczymy. <laughs> Lepiej sprzedać.
Jak tam u świn nam starczy do końca serii.
No na pewno.
A trzeba tam w ogóle u świn pogarnąć.
Tam jest wszystko posprzątane.
Posprzątane?
Ja tam widziałem wszystko 100%.
A, bo ja jedną łopatę zebrałem, ale nie wiem, czy jest jak z tym, z wodą i...
Wszystko jest 100%, no może, że ja miałem buga.
Wszystko jest 100%? Nie, no bo ja ogólnie sprzątłem przed odcinkiem wszystko.
Nie. Czystość 100%. Wydajność 100%.
A, no czystość to tak, ale woda i słoma?
Tak, wszystko jest 100%.
Aha.
Każda z rzeczy 100%. Oprócz buraka i ziemniaka, którego nie posiadamy od
No to super. No
Dobra, ja mam pierwszy zbiornik.
początku serii.
tego to jeszcze chwilę nie będzie.
A ja mam pierwsze 2 tony.
Ja tu sobie jeżdżę, jeżdżę i wam powiem, że ja cię kręcę.
Ja tam pierdolę te przyczepy, jadę prosto kombajnem na syp.
O Boże.
No co?
Nie, nic no.
Ja teraz pojadę ten.
Po prostu szkoda mi przyczep i pierdolić.
Ja teraz pojadę już na biogazownię to sypać. Ostatnią przyczepę się powierzę taką świeżą zawieźć się tym owcom. Także no mogą być kolejne zwierzęta, na których no naprawdę tutaj jestem w szoku, bo teraz wystarczy dla nich zwykła świeża trawa, gdzie no można ją w fajny, szybki sposób pozyskać, tak?
Owieczki. Jak dla Bolka, wypuścić go tylko i poszama
Także kurde, powiem wam, no ciekawie, ciekawie. Tylko właśnie ciekawe, jaki tak mniej więcej czas oczekiwania będzie, ile dni na wełnę.
i tam łatwy zarobek.
No pewnie sporo.
No tą przyczepę, tak to jest Brantnerka Adaś, co ty mówiłeś, nie figielka bierze, tylko no to jeżeli chodzi o tą Brantnerkę, to kosztuje 9,5 tysiąca, także niedługo sobie ją sprawimy prawdopodobnie przed kolejnymi siewami, bo trzeba będzie przywieźć wtedy wszystkie palety i w ogóle.
Tak. Mhm.
Kurwa, nie mieliśmy nic przed Fendtem kupować.
No ale no to ty, jeżeli Fendta chcemy kupić po żniwach, przed siewami jeszcze, no to...
No to żniwa. No akurat u mnie skończymy i gitara.
No to akurat, no to będziesz miał. Po żniwach to akurat będziesz miał Fendta i kupisz przyczepę.
Po żniwach. Najważniejsze.
9,5 tysiąca to tam, tak jak Bronczek powiedział, kilka łych na tym, na biogazowni i mamy.
Najpierw trzeba tam coś mieć już zrobionego,
Najpierw trzeba by to mieć
No tam
żeby te łychy.
kiszone właśnie.
trzeba będzie, wiecie, tam jest zgniecenia. Teraz jak ja popatrzyłem, ja spróbowałem, jak wracałem tak przed odcinkiem maszynami zjeżdżałem, był akurat ciągnik.
Kombajnem jechałeś?
Nie, jechałem case'em z tymi kołami szerokimi i tą samozbierającą. Ja cię kręcę. Po pewne momenty były takie, że musiałem przód, tył, przód, tył i ledwo, ledwo pojechałem, nie?
Najłatwiej, żeby zauważyłem, żeby ubić to walnąć sobie najcięższe obciążniki na tuza i na tył, czyli najlepiej pojechać samejem i wtedy.
No. Albo w koła mu obciążniki.
No też, no najlepiej, no wszystko, żeby jak najbardziej obciążyć właśnie ciągnik i wtedy wjechać.
Jeszcze. No i tak zrobimy.
Ubijanie jest naprawdę wtedy łatwe.
W trzech byśmy mogli jechać wtedy.
No jo, jo. Ale samej zauważyłem, że naprawdę robi robotę, bo jemu tylko dowali właśnie największe obciążniki, można też w kołach i naprawdę robota przednia.
Nie, ale ładny zestawik. Nie mówcie, że nie, bo ładnie pasują, bo to jest i potingerka, nie?
Więc się nie odzywam.
Ta kosiareczka, jo.
Tak.
A nie Lejli? Nie, Lejli nie, Lejli to jest większe.
Nie, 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 Leli to se to większe. Także na razie jest impreza.
Jest impreza.
Pojechał.
Mister Snaki.
Ty, diga diga bomba wywalił jedną kupę i odpuścił.
Kręcą się tu niezłe.
Łowiec. <laughs>
No bo ty, jak mam teraz tam się ten, to lepiej później się pomęczyć i jak nie ma tam gdzie wysypać.
Mhm.
Chciałem po prostu zobaczyć, czy jest wiata. Myślałem, że jest właśnie przy każdych zwierzętach wiata.
Nie ma.
Szkoda właśnie, że tu u nich nie ma.
Musisz sobie postawić.
Także powiem wam, że prawdopodobnie u owiec to najlepszy pewnie z tym by był pewnie ten taśmociąg. Tam kupę sypnąć i wiesz, i jazda, nie? I on by im pewnie, bo one, mogę się założyć, że jeżeli będziemy sypać po prostu trawę, no bo nie ma czegoś innego, tak jak wiesz, wszystkiego, to one tą trawę będą szybko, wiesz, zżerały, że tak powiem.
No na pewno.
To pewnie będzie to, że po prostu to jest tani, wiesz, że tak powiem, trawę łatwo znaleźć i w ogóle ściąć, przywieźć, ale za to będą ich w dużych ilościach będą je zabierały.
W ogóle ile, Bronek, tam masz tego, skosiłeś już czy nie?
Nie, koszę jeszcze.
Dużo masz tam tego jęczmienia już?
Niecałe pół pola mi zostało, a mam już półtorej zbiornika.
To ładnie, ładnie, ładnie.
To będą, no będą, będzie, no 2,5 zbiornika raczej będzie gdzieś około. Nawet mniej chyba.
No to dobre i to i też trochę tej słomy, to już zawsze tego zboża coś tam będziemy mieli wreszcie.
Nie, dużo, dużo. Jak na takie pole to naprawdę dużo będzie tego.
No będziemy mieli w następnym sezonie pełno gnojowicy, więc wreszcie będziemy powoli oduzależniać się, że tak powiem, od naszej rzodkwi oleistej, bo już troszeczkę zaczyna to wkurzać.
No w tym sezonie na pewno jeszcze gdzieś zasiejemy, bo na pewno nam starczy gdzieś indziej.
Pewnie jeszcze tak, ale już naprawdę cieszę się, że powoli z tego wychodzimy, bo no utrapienie to jest siać kilka razy, to wiecie jak to jest. No zobaczcie naszą kiszoneczkę.
Ach, kiszoneczka.
A tak to...
Ja to chyba tak zrobię, że usypię dużą nie wiem, czy usypywać po całym silosie? Czy usypać tutaj gdzieś z początku tylko silosa?
Nie, no do połowy.
No może do połowy najlepiej.
Przedziel sobie na pół i tylko do połowy syp na razie, bo tam nie będzie tego tak dużo wcale.
Dobra. Dobra, spoko. No i tak mamy.
Lepiej. I fajnie.
I co teraz jak skosimy tą całą łąkę, to od razu przy kiszeniu tamtej kukurydzy to też ukisimy, nie?
Tak, no, tak zrobimy, tak zrobię, żeby mówię. Tutaj prawdopodobnie no na koniec, jak zrobimy się już w polu, obrobimy się, w sensie, że ze żniwami. Na pewno ktoś już tutaj teraz w swoim odcinku godzinnym będzie tu już coś działał. Jeden będzie tu już ciął tą trawę pewnie, jeden będzie tutaj działał.
No jo, no na pewno jak Bronczek kupi ten wał, no to od razu lecimy z tym, bez żadnego ale.
No, także na pewno sobie jakoś tam poradzimy z tym.
To ja mam jeszcze trzy przejazdy.
Jestem ciekawy właśnie, ej, zobaczcie w statystykach, czy jest jakaś inna cena za świeżą trawę, jako że na biogazowni.
Nie, nie, nie.
Nie, na pewno jest taka sama, to jest tak samo kiszonka.
Ej, a mam nadzieję, ale można, nie? Trawę? Nie no, można, bo przecież w każdym farmingu było można.
Tak, można, można, można.
No znaczy w każdym, w 13 chyba nie było jeszcze biogazowni, nie?
Mhm.
W 15 była dopiero pierwsza biogazownia.
Była chyba 13.
13.
Ej, właśnie, bo dzisiaj się z Tanasem...
Była biogazownia, była.
Była? Ej, tak dzisiaj z Tanasem żeśmy tak rozmawiali i w 15 powiedz mi było już to sypanie takie na przyczepie, że się podnosiło w kilku miejscach, czy nie?
To dopiero pod koniec było farminga, bo to było jako mod.
Bo to w modach. No właśnie, a
Mhm.
No.
Tanas, ja mówiłem Tanasowi, że to prawdopodobnie...
Znaczy to nie było w modach, to dodawane było do przyczepy.
Jo.
A, no właśnie. Ja mu mówię, że tak mi się wydaje, że to z modów było, bo pierwszy raz dopiero w 17 zrobili to sypanie na próżne, a on nie, nie, już było na pewno. Mówię, kurde, coś mi się wierzyć nie chce.
To było jako
Było, ale tylko w niektórych przyczepach.
No tak, tak, tak.
dodawane w przyczepy, no bo pamiętam, że niektóre miały, a niektóre nie.
Bo tak dzisiaj właśnie akcja obornik była na czeskiej.
Te zagraniczne przeważnie miały dużo.
No, na czeskiej była właśnie akcja obornik i na tym, na rozrzutniku się tak usypywało, nie? I mówi, kurde, przecież kiedyś...
Ej właśnie, w ogóle dzisiaj mnie naszedł pomysł.
No.
Bo wy chcieliście później kupować przyczepę do kiszonki specjalną, nie?
Mhm.
Znaczy...
I ty myślałeś na tą dużą, tą.
Wracz... No.
Jaką ty chciałeś kupować?
Venhuisa, ale nie wiem jak to jest porównanie ceny z tą.
No właśnie. A słuchaj, a jakby kupił później, jak już będziemy mieli tą Krogera, tutaj tą agrolinerkę, jakby kupił tą Fortunę, Zieloną tą.
Czekaj, Fortuna. A, Fortuna, no, no, no. A bo ty jeszcze lepiej Fortunkę z racji tego, że ona jest wyższa, nie?
To ona...
Bo to do buraków też będzie do wożenia.
I ona jest do wszystkiego, a ta Vanquish tylko jest do kiszonki.
Wiem. Tylko że ogólnie nie wiem, czy nasze kombajny dadzą radę sypać na nią.
Ferguson na pewno da radę.
Da radę? Bo ona, wiesz, jaka jest wysoka strasznie, nie?
100%. Ferguson na pewno da radę, 100% mogę ci zagwarantować.
No to dobre i to, bo jak nie, to też jeszcze sobie myślałem o tej fiegle jednak. Bo ona też jest bardzo fajna, ta
Jegle.
Ta szara.
tandemka.
Ta szara taka.
No, tak, tak.
No to wiemy.
Także no, powiem wam, że mogłoby być ciekawie. No będziemy sobie myśleć nad tymi przyczepami. Właśnie, bo dużo sprzeczaliście się w komentarzach, że czemu nie woziliśmy rozrzutnikiem. W ogóle nie wiem, czy da się rozrzutnikiem wozić. Jedni pisali, że się da, drudzy, że nie, więc nie wiem, czy to po prostu tak sobie niektórzy gadali od tak.
Tak, ma powiedzieć.
Ale jestem ciekawy właśnie, czy zmienili teraz to, bo w 15 wiem, że nie można było na 100% wozić rozrzutnikami kukurydzy.
No z jednej strony powiem szczerze, jak tak teraz patrzę, no to nawet całkiem spoko.
Ty, sprawdź w sklepie. No przecież to będzie pokazane, co możesz wozić.
No sprawdzam.
No jo.
No, bo teraz będziemy się sprzeczać, kurde, tak mi teraz do głowy przychodzi, że...
Nie da się.
No właśnie.
No nie, bo sam tutaj obornik.
No to nie, no nie wiem, ale bardzo było dużo komentarzy, co mnie zdziwiło, aż w pewnym momencie myślałem, że naprawdę jednak się da wozić nią.
Powiem szczerze, dopóki sami nie sprawdzimy, nie możemy oceniać, bo może wiesz, no pokazane jest, że tylko jednak do tego obornika, tak, ale jako typowo sieczkę też można złapać, ale myślę, że jeżeli nie ma tam tego znaczka kiszonki, no to
Nie.
nie wiem, żeby zapomnieli o takim czymś.
Nie, raczej nie ma.
Po prostu ludzie po prostu tak powiedzieli, czemu żeśmy nie robili, no bo w realu tak się robi, no to fajnie by było.
No może tak to było.
No. Może za rok zrobimy testy.
Tak.
Czemu nie? Ale ładny ten zestaw, kurczę. Ty, powiem wam, że naprawdę jedna taka łąka w sezonie i też można się dorobić.
Ile masz? Masz połowę czy nie?
No co ty, a ja już trzeci ten. Ja mam dopiero, wiesz, że objechane? 4 dookoła.
Nie, to gitara, będę miał co robić.
I mam 3.
<laughs> To gitara.
Ale to jest piękne, że wyjeżdżasz z tej... Wyjeżdżasz z trawy i ona z automatu tak dostaje tego dźwięku przyspieszenia i wszystko. Później na koniec jeszcze będę musiał poprzeczniaki tak obzbierać, bo jak widzicie na tych łukach tak nie dozbierywuje mi do końca. Adaś tu pięknie jeszcze... Jednak Case się przydał. Kurczę, jakbyśmy mieli go sprzedać i na jeden kombajn, to nie byłoby w ogóle sensu.
Nie, dobrze, że jest. Adaś, masz skoszone to tam czy nie?
Mhm. Już skosiłem.
Dobrze mi naprawiliśmy w ogóle te maszyny.
Ile było?
Co?
Dużo było tego?
5,5.
O, to kurde.
No to masz ty, to masz z tego pola masz...
Dychę prawie, dychę. Niecała dycha.
No, nie całą, no to zobacz.
9.
To na żadnej innej uprawie wątpię, że tak nie wyjdziemy. Nawet nie wiem, czy na kiszonce byś tak wyszedł.
No na kiszące byś wyszedł na pewno z tego pola chyba.
<laughs> To jest niekiedy udany.
Mówisz?
Na kiszące to kurwa nawet na miedzy byś wyszedł.
O kurwa, ty to dawaj na następny sezon.
No tam żeśmy mieli ile ton, kurde, z poprzeczniaka, co nie?
No, pół
No.
Które byli.
miliona, kurczę, z dwóch puli, to nie ukrywajmy, bo...
Nie, raczej byś nie wyszedł chyba na kiszące z tego. Tak teraz sobie myślę, że chyba raczej nie.
No bo ty, no kurczę, nie jest dużo, no tak mi się wydaje bynajmniej, ale... Jednak ta soja jest naprawdę opłacalna.
No kurwa, a co my gadamy? Na wielkim polu przecież jak zasiejemy wielkie pole kukurydzy i wielkie pole takie samo soi, to będzie kukurydza wygra. No to jeżeli czemu jak zasiejemy małe pole?
Jaka kukurydza wygra? Na kiszonkę?
No. No to jeżeli zasiejemy małe pole kukurydzą i drugie takie same małe pole soją, no to też kukurydza wygra.
No. Nie no, wprawdzie jo.
Przecież to proporcje, kurwa, no ej. W ogóle co my gadamy teraz?
No jestem... Dobra, trzeba będzie sprawdzić. Kiedyś.
Jednego roku zasiejemy tam kukurydzę.
I stary w jeden silos wsypiemy, <laughs> tak. Sam ten towar z tego. Albo po prostu chociaż nie, to nowo sprawdzimy, to już wystarczy.
Tak. No na przyczepach, na przyczepach.
No. Same tony wystarczą. No jedna, ty. Poczekaj, no i policzmy, tam by była ze dwa zestawy tej samozbierającej. Trzy gdzieś. Nie no, trzy może nie. Z 2,5 zestawu, no to mamy 50, 65 ton gdzieś. Weź to teraz pomnóż 65 ton razy 400.
Kurwa, mi się nie chce, ja mam wolno od szkoły.
20 tysięcy, tak?
No.
No coś koło tego.
No to wyjdziesz, jeszcze lepiej. A no to tylko tak na oko sobie powiedziałem.
Z tego pola 19 ton jęczmienia.
No to kurczę, nie, to w tym roku nawet te silosy się nam zapełnią.
Wow.
To ty, jęczmień my nie sprzedawaliśmy w tamtym sezonie, nie?
Sprzedaliśmy wszystko.
Sprzedaliśmy? Myślałem, że jednak nie, to w tym roku by było więcej do włożenia.
Mamy do sprzedania... Kurwa, co ja gadam? Jezu, jaki jestem głupi. Przecież ja pszenicę kosiłem. Pszenicę sprzedaliśmy, jęczmienia nie sprzedawaliśmy.
No właśnie.
No właśnie.
40 ton rzepaku, 35 ton soi, 27 ton jęczmienia i 19 ton pszenicy. No to to jest dużo. Na samym rzepaku i na samej soi ile wyjdziemy? Na pewno będzie na ciągnik.
Dobra, jest pięknie.
Będzie.
Ogólnie ludzie coś nam pisali, że... Kurde, co to było?
A.
A, że w tym, <laughs> że podobno w silosie zawsze zostaje gdzieś tam ta kukurydza i podobno później ciężko drugą przykryć. Mam nadzieję, że u nas się tak nie stanie, bo by był przypał trochę.
Jak co?
Że podobno gdzieś zawsze w silosach, nie? W tych ściankach, jak się dobrze nie wyzbiera.
No teraz mi się wydawało też, że została. Bo takie były placki dziwne.
No i właśnie, no i ludzie napisali, że jest specjalny ten mod do czyszczenia.
Adam, ty kurwa zabije chyba. Czemu ty przyjechałeś to pole tutaj?
<laughs>
A czemu nie?
Mówiłem, że na odcinku to będę robił.
No tak, ja rad jeden pasek już masz odcięty.
Ale nie, ty, w sumie czekaj, po chuj ja mam znowu żniwa robić.
Masz już stary docięte do końca.
Właśnie, no nie wiem.
No ty wystarczy, że kukurydzy se zrobisz, to jest coś. Zrobisz jeszcze ścięcie trawy, zrobisz biogazownię. To spoko nie starczy ci. Może świnie se nawet sprzedać.
I zbieranie słomy, dobra. Dobra, Adam, ile masz odcinek na minut?
Ty, 24, jeszcze jedną przyczepę zrobię, tylko zetnę.
A to nie, to ja zjeżdżam na kawę.
Dobra, to ja zjeżdżam na kawę wtedy.
O kurde, nie no weź się.
Akurat wiesz, bo obciąłem sobie do pełna, mówię, obetnę akurat jeden przejazd.
To ej, to jedź kukurydzę już obetnij sobie chociaż dookoła właśnie, albo...
No, zanim ja header przeczepię, to ty będziesz już koniec odcinka.
Zanim ja kawę, zanim ja wodę na herbatę wstawię.
Ale widzicie, jakie to robotne są?
Nie chcą robić. Ja to zawsze po odcinku jeszcze
Kurwa, tyle pola rzeki
Ja
zostaję.
skosiłem.
sobie przygotuję ten... O kurwa, kto beczkę przestawił? Ja sobie przygotuję, wiesz co, przyczepy szczepię już do kukurydzy, header przepnę.
No jo.
Jak my podobno piątkę kupujemy w następnym sezonie.
Jaką piątkę?
Pole.
Chyba pół litrówkę.
Chyba pół litra, no właśnie.
<laughs> Nie, na razie o polach nie myślimy już nic, kompletnie nic.
Ja chyba
Ja myślę w nocy.
Bo jak my mamy 200 tysięcy kredytu, to Adam po nocach spać nie może, mówił.
mamy na następnym odcinku.
Myśli cały czas.
No. Miałem malucha sprzedawać.
Dobra, czekaj, jak koła zmienię. Ta kukurydza tu jest obnawożona?
Tak, tu już ja już wszystkie tu pola, jakie są koło domu, to ja już obwiozłem.
Łap, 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 nawodzona.
Dobra.
Łak, łak.
Czekaj. Łaka, łaka,
Ogólnie po ile przystawka jest?
Krakowiaka.
Kurwa, co?
Jaka?
Do kukurydzy.
Nie, w tym sezonie sobie odpuszczamy na 100% jeszcze. Już.
Kurwa, by się
Ale co?
No co ty?
pieprzył ten.
No ale ty, słuchaj, co kupisz tą przystawkę, a tak na następny sezon nie robimy już na ziarno kukurydzy.
Nie, ja tam nie kupujemy, to Olek dobrze mówi.
Nie, jeden się przemęczymy. Ja gadałem z Bronczkiem już przed odcinkiem, co teraz mieliśmy kupić w końcu tego Fenda, to kupmy Fenda, jest jeszcze pełno rzeczy, które mamy kupić. Nie idźmy w niepotrzebne koszty, dopiero co kupiliśmy tą małą. Pomęczmy się trochę, bo...
Ja się pomęczę, no ja i tak nie mam nic do roboty, już wszystko skorzone będzie to.
No ja mówię, gościu, pomęczmy się trochę, bo jak będziemy mieli tak samo jak, zobacz, z tą przystawką teraz do naszej sieczkarni, byśmy kupili to, zobacz, tą trawę byśmy wszystko mieli raz, dwa
Gość. No to pomęczmy się. No wiesz, no ale no tutaj jedziesz dopiero pierwszy sezon tej trawy, więc no nie porównywaj, a już kukurydzę drugi jedziemy, tak?
No dobra, no ale miałeś dużo w tamtym roku.
A no to, no ale miałeś, no już zaczęliśmy od tego.
No miałem, no ale nie, moim zdaniem jest dobrze.
O, drodzy bracia chrześcijanie.
No, bracia chrześcijanie, nie kłóćmy się, jest gitara.
Nie, po prostu no dla mnie to jest masakryczne teraz tutaj.
No trudno, ja się mogę tam męczyć, jak nie chcecie.
Ja też się pomęczę to.
A no to akurat męczta się.
Bo...
Bierzcie i męczcie się z tego wszyscy. <laughs>
Dobra, gdzie są przyczepy?
Nie wiem, kradli chyba.
Ale spam w komentarzach będzie ogromny pewnie, po chuj się wy tym męczycie.
Ja sobie podczepię.
No trudno, ja jak...
Bo już wtedy było, jak u mnie na odcinku to było. Boże, jaki tam spam był na tym.
No u mnie teraz też był spam, żeby kupić ten.
W komentarzach, że to jest masakryczne robić tym czymś.
No trudno, to jeden sobie zrobił odcinki i...
No i wiesz, z jednej strony też, jeżeli naprawdę ktoś pojedzie chociaż troszeczkę nierówno i nie spojrzy, no to jeden zawsze tym kołem się użyna jeden rządek.
Nie wiem, ja tam jeździłem, było git.
A jak nie patrzyłeś na koło?
Dobra, chuj. Zobaczymy jak to będzie. Już w połowie pola leży.
Najgorsze, że jest ta przystawka 30 tysięcy kosztuje i zawsze.
W sumie. No właśnie, co kurwa, to jest aż 30 tysięcy, to jest za nasz budżet na razie
No.
No mówię właśnie, no gdyby kosztowała chociaż, nie wiem, zdychę 15, no to
za dużo, nie? Oddychę to byśmy mieli już dawno.
Ta, to byśmy nawet tej nie kupowali prawdopodobnie, jeśli by kosztowała tamta dychę.
No tak by było pewnie.
wiesz, no ja tam nie wiem.
Nie, jest dobrze. Jeszcze ten sezon spokojnie, bo mówię, w następnym nie będziemy tego robić, jak coś to może jedynie małe jakieś pole słonecznika, tak jak w tamtym sezonie.
Nie będziemy tego robić?
Tak sobie myślę teraz, nie? Tutaj po kukurydzy, nie?
No.
Mhm.
To je trzeba teraz talerzować, tak?
Aha.
No to akurat to jest jeszcze talerzowanie, może zrobię na odcinku.
Jeden będzie sobie kosił już. Ty już kosisz w końcu tą kukurydzę, czy nie?
Nie, nie koszę, czekaj.
Już nie ten.
Które pola wymagają zaorania? Tak mnie teraz to ciekawi, czekaj.
No właśnie to samo oglądam. Szczerze? Żadno.
Jak żadne?
Wszystkie są. Wszystkie są.
Żadne. Nie musimy nic orać w tym sezonie.
To są co dwa, co trzy, co trzy.
To trzy.
Tylko czekaj, czekaj, Adam, poczekaj.
No bo Adam był, słuchaj, No.
Ej, słuchaj. Jeżeli Adam jeszcze skosimy 14 i 15, to wtedy dopiero na nich nam pokaże, czy wymagają zaorania.
No, bo pa, 14 nie była orana, a
No jo, no. No wiem.
I 14 będzie musiała być zaorana, bo widzisz, że takie są czerwone przebłyski tam, czyli będzie to znaczy, że będzie musiała być
15... No. Tak.
Ale 14
zaorana.
Nie była orana w tamtym sezonie, nie była,
to nie była przypadkiem. Aha, no
Nie, nie, nie.
była...
tak, bo tam była talerzowa.
Adam, wiesz, kiedy my
No.
Mhm.
oraliśmy ostatnią 14, był odcinek u ciebie na 2.
Tak, ale nie, bo wtedy robiliśmy, że zostawiamy dwa duże pola bez orki, żeby było ten taki, wiesz, co roku było trochę do orania i tyle, nie? Dobra, mi tu już pika. Także co?
No, czyli musimy zaorać na razie tylko tą.
My sobie kończymy ten odcinek, nie no, zestaw jest konkretny, także co, kochani, ja wam dziękuję ślicznie za uwagę.
Ja też.
Zapraszam już na godzinny odcinek, bo już jutro u Bronczusia, także no będzie się troszeczkę działo, a my prawdopodobnie słyszymy się już w poniedziałek, także co, dzięki wielkie za uwagę, do kolejnego odcineczka i na razie, trzymajcie się, cześć!
Ja też.
Cześć.
No cześć.